Uwielbiany przez małych pacjentów, szanowany przez ich rodziców, wieloletni ordynator oddziału dziecięcego w bolesławieckim szpitalu dr Waldemar Krajewski odchodzi z pracy. Dlaczego po tylu latach zamierza rozstać się ze szpitalem? Co to oznacza dla oddziału dziecięcego i dla innych oddziałów w szpitalu? O tym porozmawiam z doktorem Waldemarem Krajewskim. Ilona Parejko, zapraszam na Środek Tygodnia. Dziękuję, panie doktorze, że zechciał pan przyjąć zaproszenie do naszego programu. No niejako został pan wywołany do tablicy przez pana starostę, który w poprzednim naszym programie odniósł się do pana rzekomego odejścia, woli odejścia ze szpitala, z oddziału dziecięcego. Pracuje pan jeszcze, jest pan jeszcze ordynatorem, czy już nie?
Tak, jeszcze jestem. Jestem na etacie ordynatorem do najbliższego wtorku, czyli do końca marca. I z tym dniem zostaje ze mną rozwiązana na moją prośbę umowa o pracę za porozumieniem stron. Ale rozumiejąc trudną sytuację oddziału po moim odejściu, wyraziłem zgodę na tak zwaną umowę kontraktową. Zobaczymy, jak długo. No, ja mam nadzieję, że jak najszybciej odejdę. No, szpital na pewno liczy, że będę tam jak najdłużej, ponieważ trwają poszukiwania pediatry na moje miejsce, bo bez mojego udziału ten oddział w zasadzie jest do zamknięcia. Nie będzie miał kto pracować.
O tym zaraz porozmawiamy. Niech pan powie, jaka teraz jest sytuacja personalna na oddziale.
2,5 roku temu został zwolniony nasz trzeci lekarz. Zostaliśmy z panią doktor Milewską we dwójkę, więc pracujemy 2,5 roku, no to się nazywa dwuosobowo. Pracujemy w zasadzie jednoosobowo, ponieważ chociażby dzisiejszy dzień jestem po dyżurze, mam zgodnie z przepisami unijnymi dzień wolny. W tym momencie doktor Milewska jest sama na oddziale. Jeżeli doktor Milewska ma dyżur, wychodzi rano do domu, ja zostaję sam na oddziale. Ja miesięcznie mam 9-10 dyżurów, doktor Milewska około 8, no czyli po tych dyżurach jednego z nas nie ma i ta druga osoba pracuje sama. W momencie, kiedy są urlopy, jakieś tam dodatkowe dni wolne, no to więc ta jedna osoba wtedy pracuje już na okrągło, no bo nie ma innego wyjścia. W dyżurach pomaga nam dwójka lekarzy emerytów, którzy nas wspomagają na dyżurach, no bo bez ich udziału oddział też nie miałby racji bytu, po prostu nie dalibyśmy radę we dwójkę pracować.
Jaki jest w ogóle, może złe określenia użyję, rynek pediatrów? Słyszy się, że pediatrów tak naprawdę nie ma w Polsce, nie tylko w Bolesławcu.
To jest taki temat <laughs> trochę dziwny, bo tak, Ministerstwo Zdrowia twierdzi, że bardzo dużo lekarzy w tej chwili robi pediatrię w ramach rezydentury.
No ale my po pierwsze nie mamy szans na rezydenta, bo żeby u nas był rezydent, musi być dwóch lekarzy z dwójką, żebyśmy mogli kształcić rezydenta. My tych wymogów z drugim stopniem specjalizacji, dokładnie.
Z dwójką, czyli powiedzmy z drugim specjalizacji.
No ja mam dwójkę, doktor Milewska ma dwójkę z neurologii, nie ma z pediatrii, w związku z tym nie możemy specjalizować. I ci rezydenci, którzy gdzieś tam są specjalizowani, oni najczęściej utykają w tych dużych ośrodkach, no bo tam byli uczeni, tam zostają. Średni wiek pediatry w Polsce to jest w granicach 60 lat. Jest tak zwana luka pokoleniowa. Pediatrów poniżej 35 roku życia w Polsce jest poniżej 400. Nie ma pediatrów, po prostu ich nie ma. Szacuje się w tej chwili, a jeszcze dodam, że w Polsce w ogóle pracuje około 6,5 tysiąca pediatrów, z tego ponad 1,5 tysiąca są to emeryci. Więc jeżeli oni pewnego dnia odejdą, to nie istnieje polska pediatria. Nie istnieje.
Ile lat przepracował pan na oddziale?
No w tym roku 15 października byłoby 30 lat, z krótką przerwą, bo raz zwolniłem się, no z różnych względów ze szpitala, miałem taką dwuipółletnią przerwę, ale generalnie no, praktycznie cały czas dyżurowałem, więc praktycznie 30 lat.
Niech pan powie, co się wydarzyło takiego, co się zadziało, że aż tak się panu ulało, że powiedział pan dosyć, odchodzę, bo nie mam już.
Zespół wypalenia zawodowego, tak bardzo ogólnie nazywany. Jestem po prostu zmęczony, to jest raz. Dwa, doszły trochę problemy ze zdrowiem, tam troszkę serduszko zaczęło szwankować. Nasza praca na dyżurach no nie jest taka całkiem lekka, łatwa, ponieważ pracując na dyżurze, na pediatrii mamy równocześnie pod opieką oddział noworodkowy. Jesteśmy tam wzywani do cięć cesarskich, do patologicznych porodów, no do jakichś tam zaburzeń oddychania u dzieci. Bywają dni lepsze, dni gorsze, wiadomo jak to jest. Dodatkowo spełniamy rolę SOR-u, można tak powiedzieć, ponieważ karetki wyjeżdżające do dzieci do miasta przywożą nam je na oddział.
Nie tylko do miasta, na terenie całego powiatu.
Spełniamy no ten powiatu, no, naszego lwóweckiego.
No.
Powiat lwówecki też nam przywozi. Dodatkowo spełniamy funkcję POZ-u, dzieci do roku, no, nocnej świątecznej pomocy lekarskiej, tak się to fachowo nazywa. Spełniamy tą rolę dzieci do roku bez skierowania, natomiast starsze dzieci, jeżeli lekarze tam pracujący w tej nocnej świątecznej pomocy mają problemy jakieś tam diagnostyczne, wysyłają te dzieci na konsultacje do nas. Dodatkowo prowadzimy tak zwaną własną izbę przyjęć, gdzie przyjmujemy dzieci na oddział, gdzie musimy zakładać całą dokumentację. No jest z tym trochę roboty, także no, pediatra na dyżurze się nie nudzi, ma co robić.
No załóżmy, że przyjdzie już ten dzień, że pan odejdzie i co wtedy? Bo to jest problem nie tylko jednego oddziału, prawda? Nie tylko dziecięcego.
No jest to problem, ponieważ, no jak mówię, nasz oddział wspiera oddział noworodkowy. Na oddziale noworodkowym pracuje jedna pani doktor, no nie jest w stanie pracować 24 godziny na dobę, no bo nie jest w stanie. W związku z tym ona pracuje do godziny 15, od 15 oddział jest jak gdyby pod naszą opieką. No więc jeżeli tak by się stało, że no nie przyjdzie żaden pediatra i ja jednak definitywnie odejdę, no to nie sądzę, żeby doktor Milewska sama ciągnęła ten oddział. Prawdopodobnie też złożę wypowiedzenie.
I wtedy, jeżeli nie ma oddziału pediatrycznego, no nie ma też oddziału noworodkowego. No bo kto to będzie prowadził? A jak nie ma oddziału noworodkowego, no to będzie problem z położnictwem. Także moje odejście może spowodować, no oby nie, problem z trzema oddziałami.
I że kobiety będą jeździły rodzić do innych miast, ale również i dzieci będą musiały być wożone do chore, prawda, nawet w środku nocy wożone do tam, gdzie jest oddział noworodkowy.
No. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
I ja tutaj nie dopatruję się właśnie żadnej jakiejś takiej złośliwości. No pan mówi, że pan odchodzi, mówi pan, że doktor Milewska pewnie też, ale to jest po prostu zmęczenie materiału, prawda? To nie jest obrażenie się na szpital, na dyrekcję, tylko po prostu wzięcie odpowiedzialności, nie dam rady się zajmować pacjentami jak należy, prawda?
Nie, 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 absolutnie. Nie, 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 nie. Dokładnie. Odpowiedzialność no, jest coraz większa. No niestety takie są realia, że jest coraz większa odpowiedzialność, coraz większa roszczeniowość pacjentów. My mamy 15 łóżek na półtora powiatu. W tak zwanym sezonie zachorowań, czyli mniej więcej teraz, o, pełno to mało powiedziane, mamy chwilami 24 dzieciaki.
To jest pełno. No, na górkę.
W tym momencie warunki robią się takie trochę, no nie obrażając, jak w obozie cygańskim, ludzie się śpią na podłogach, no bo nie ma innego wyjścia. Pacjenta nie ma gdzie odesłać, bo wszędzie jest przepełnienie. Dodatkowo, no nie wszystkich pacjentów jesteśmy w stanie przyjąć, którzy nawet mają skierowanie do szpitala, bo jest to fizyczna niemożliwość. W tym momencie balansujemy na takiej dosyć cienkim lodzie, czy coś się stanie, czy coś się nie stanie. A mamy przykład bodajże z Kutna, gdzie to dziecko udusiło się tym kawałkiem długopisa i pan prokurator <laughs> przed kamerami oświadcza, że to jest jedna sprawa, ale sprawa nieprzyjęcia dziecka dzień wcześniej do szpitala, mimo prawidłowo wystawionego skierowania, dalej się przeciwko lekarzowi toczy. I ja jestem już trochę za stary na takie rzeczy. Ja już potrzebuję troszeczkę odpocząć i to co usłyszałem z ust pana starosty Darka, bo z nim się znamy na ty, że ja odchodzę dla pieniędzy, to jest absolutnie nieprawda. Ja, mówiąc szczerze, zarobię tutaj mniej niż zarabiam w szpitalu.
W przychodni, bo pan
Tak, no w przychodni, nie będę nazwy może wymieniał, bo to reklama. Ale powiem Państwu tak, ja w szpitalu miesięcznie spędzam od 200, no 50 w najlepszym układzie, no nawet do 350 godzin miesięcznie. Bo mam tyle dyżurów, że no tak to po prostu wychodzi.
miesięcznie.
Miesięcznie.
No to czasami bywa pan w domu, tak?
Miesięcznie. Tak, ja już mówiłem, że ja czuję się jak człowiek po wyroku, ponieważ w ciągu tych lat pracy w szpitalu na dyżurach spędziłem co najmniej 10 lat. To jest taki no niezły wyrok do odsiedzenia.
Wywołał pan problem pieniędzy. Prosił pan kiedyś dyrektora o podwyżkę?
Nie, nie zdarzyło mi się rozmawiać z panem dyrektorem w tym sensie, że ja chcę więcej zarabiać. Nie było nigdy takiej rozmowy. Jedyne, co pan dyrektor, no, rozumiejąc, że pracujemy ciężko, dwuosobowo, a nie trzyosobowo, z własnej nieprzymuszonej woli dał nam tam takie drobne podwyżki, ale z moich ust nigdy nie padło: panie dyrektorze, ja chcę zarabiać więcej. Nigdy. I po prostu, no, możecie państwo spytać pana dyrektora, na pewno to potwierdzi, bo nie padło takie słowo. Dla mnie pieniądze są rzeczą co najmniej drugorzędną.
O ile nie jeszcze tam dalej rzędną. Także temat, że ja odchodzę dla pieniędzy, to jest po prostu nieporozumienie. To nie tak.
Mhm. Ja z dobrego źródła się dowiedziałam, no i to wtedy podczas tej rozmowy zapytałam pana starostę, czy to prawda, że znalazł pan lekarza, którego widziałby pan w swoim zespole, prosił pan dyrektora o zatrudnienie go. Jednak z jakichś powodów sprawa się rozmyła.
No, mieliśmy takiego bardzo fajnego lekarza na oku, jeżeli tak można powiedzieć, o dwojga specjalizacji. Miał pierwszy stopień z pediatrii i robił drugi stopień z neonatologii, czyli byłby takim bardzo fajnym połączeniem.
Mhm.
No nie byłem przy rozmowie no, naszego potencjalnego kolegi z dyrektorem, ale z tego, co mi kolega przekazywał, no sprawy rozbiły się o finanse.
Mhm.
I nie został zatrudniony, a w tej chwili już w ogóle wyjechał, mieszka pod Warszawą, także już go nawet nie mamy jak namówić do ponownego przyjścia do nas.
No sprawa jest straszna i to takie widzę systemowe jakieś takie tutaj pogmatwanie, bo jak można dzięki dwojgu lekarzy, no bo pani doktor Milewska, prawda, w zasadzie funkcjonują trzy oddziały. To jest no fizycznie niemożliwość. No i to dyrekcja będzie miała teraz ogromny problem, bo nawet gdyby was zabrakło, prawda, no to i zaraz dowie się o tym NFZ, cofnie kontrakt, trzeba te oddziały będzie zamykać, a ludzie, mówię o pacjentach również, bo lekarze to sobie poradzą, bo chorych jest zawsze, prawda, ale pacjenci no, są wyprawiani w Polskę.
Na pewno. No niestety. Mhm. No wiadomo. Tak. No jest to problem, no ale to jest taki problem ogólnopolski. No wszędzie, w każdej prasie medycznej, wszędzie są ogłoszenia, szukamy pediatrów. Nie ma, po prostu nie ma.
Trudny zawód, prawda, taki dzieciak nie powie dokładnie, gdzie go boli, co go kłuje, co zjadł, prawda?
To... No dokładnie. Mieliśmy takie dwie młode koleżanki ostatnio na takim stażu u nas podyplomowym. Chcieliśmy je namówić na pediatrię. Bardzo sympatyczne, dwie fajne dziewczyny. <laughs> Na pytanie, czy nie chcą robić pediatrii, nie. A dlaczego? Bo się boją odpowiedzialności.
No tak, no to są właśnie, no to jest maleńki pacjent, który nie określi swoich dolegliwości.
Dokładnie, dokładnie tak. I mówię, i tych pediatrów nie ma nigdzie. Wszystkie okoliczne szpitale się borykają z tym problemem.
Mhm.
No cała Polska się z tym problemem boryka. Owszem, pediatrów nie brakuje w dużych ośrodkach. Tam pediatrów nie brakuje.
Mhm.
Natomiast małe ośrodki, no to jest problem taki ogólnopolski. Ja jeszcze może jednej ważnej rzeczy nie powiedziałem, jeżeli chodzi o mój powód odejścia. No te warunki pracy to już tam mówiłem, ale też coraz ciężej się pracuje w pediatrii w sytuacjach, kiedy mamy cięższe stany na oddziale. I tacy pacjenci wymagają przekazania do tak zwanych ośrodków referencyjnych.
Mhm.
No, mówiąc po prostu Wrocław.
Czyli tam, gdzie mają lepszy sprzęt, prawda?
Dokładnie większe możliwości, są to oddziały specjalistyczne z danej dziedziny.
U nas na przykład nie można operować, prawda, takich malutkich pacjentów.
Nie, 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 ale po prostu nie da się ich znieczulać.
No. Mhm.
I przekazanie pacjenta do wielu ośrodków specjalistycznych, to gdybym ja miał wielu asystentów i chciał któregoś w jakiś tam sposób ukarać, to ja bym mu po prostu kazał wykonać telefon i załatwić przekazanie pacjenta do Wrocławia. Są pojedyncze kliniki, na przykład, nie wiem, endokrynologia i cukrzyca. To jest dosłownie jeden telefon, pada hasło, natychmiast proszę przywieźć.
Hematologia, ale oddziały zabiegowe, neurologia, no tam wysłać pacjenta to po prostu graniczy z cudem. Ale później, jeżeli coś się dzieje, no to jesteśmy my odpowiedzialni.
Tak, bo pacjent jest w szpitalu.
Dokładnie.
Oczekują kompleksowej opieki.
Niestety, oczywiście, rozmowy niestety z klinikami nie są nagrywane, nad czym bardzo bolejemy, bo to, co czasami słyszymy od lekarzy z klinik, to się nawet nie nadaje do powiedzenia przed kamerami, bo padają no, bardzo niecenzuralne nawet czasami słowa.
Ale oni też mają jakieś swoje argumenty, prawda? Z jakiegoś powodu nie chcą przyjąć.
No jeden z argumentów, który mogę powiedzieć przed kamerą, bo tych brzydkich <laughs> argumentów nie będę mówił, bo to bardzo brzydkie słowa.
Mhm. No chyba nie dlatego, że nie lubią bolesławieckiego szpitala, czy tam lwóweckiego, czy innego, prawda?
Nie, no na przykład czasami słyszę argument, tyle wam samo płacą, co nam. Czy to jest argument? To nie jest argument. Ja nie jestem oddziałem zabiegowym, znaczy my nie jesteśmy oddziałem zabiegowym, ja nie będę operował. Przecież ja dzwonię do chirurga, to ja dzwonię do niego ze sprawą chirurgiczną. Ja nie dzwonię do niego z katarem, z kaszlem, z czymś innym. I więc nie ma możliwości, żebym ja z tym pacjentem coś w Bolesławcu zrobił. Nasi chirurdzy nie mogą operować, no bo nie mogą, a nikt go nie chce przyjąć. Pacjenci tego nie wiedzą, bo my czasami zamiast być przy pacjencie w jakimś tam cięższym stanie, rodzic często się pewnie zastanawia, gdzie jest ten lekarz. No bo on tu powinien być przy moim dziecku, a mnie nie ma.
Mhm.
A ja siedzę przy telefonie i próbuję czasami przez 3 godziny, 4 godziny uzgodnić przekazanie pacjenta.
No dobra, ale to są sytuacje zagrożenia życia. Pan nie idzie tam, żeby dziecku było załatwić łóżeczko ładniejsze, prawda, tylko dla takiego noworodka, tylko to już są bezpośrednie zagrożenie życia.
Nie, oczywiście. No, podam Państwu przykład, bo myślę, że to mogę powiedzieć. Trafił do nas taki duży chłopczyk, 13 bodajże letni, po operacji wcześniej tam takiej nowotworu mózgu, zostawiono tak zwaną zastawką, która się zatkała, wzrasta ciśnienie, zrobiliśmy tomografię, zastawka jest albo do wymiany, albo do udrożnienia. Takie rzeczy robi bądź neurochirurgia we Wrocławiu, bądź chirurgia dziecięca. Pierwszy telefon wykonałem na chirurgię dziecięcą. Nie, dzisiaj nie przyjmą, bo nie mają neurochirurga. Proszę dzwonić na neurochirurgię. Zadzwoniłem na neurochirurgię. Bardzo sympatyczny pan doktor odebrał. Zapytał mnie bardzo prostą rzecz, gdzie ta zastawka była wstawiana? Ja mówię, w Warszawie. To proszę wysłać do Warszawy, mówi do mnie. Ja mówię, żeby się ulitował nad dzieckiem, no gdzie będę dziecko w środku nocy do Warszawy wysyłał? Tu litość nie ma nic do rzeczy. Więc tak po kolei te wszystkie kliniki obdzwoniłem, no na szczęście zgodziła się przyjąć.
A tyle się mówi o takiej solidarności zawodowej lekarzy, prawda? Pierwsze co, jak coś nie wyjdzie, to zawsze, że jeden drugiego kryje.
Nie chciałbym, żeby to źle zabrzmiało, ale to już to są tak zwane echa przeszłości. To są echa przeszłości. W tej chwili my nazywamy właśnie tego typu telefony do Wrocławia i tych naszych kolegów po drugiej stronie doktor Dobra Rada.
Mhm.
Słyszymy od nich masę cennych rad, jakie badania powinniśmy wykonać, co dodatkowo powinniśmy zrobić, ale naprawdę, no, żeby przekazać pacjenta czasami, no, mówię, pacjenci tego nie wiedzą i całe szczęście, że tego nie wiedzą, ale naprawdę by się niejednokrotnie zdziwili. Niejednokrotnie. I takie to kopanie się z tymi przeciwnościami, mnie się po prostu już naprawdę nie chce. Ja już jestem już wypalony w tym sensie Ja lubię moją pracę. Spędziłem 30 lat w tym zawodzie. Ja lubię pracę na oddziale. Nie mówię, że odchodzę stamtąd bez żalu. Odchodzę naprawdę, no żal mi. Ale no niestety, to przekroczyło moje najczarniejsze wyobrażenie, co się teraz dzieje. Po prostu mam dość.
I co jest ciekawe, to mnie pan zaskoczył. Nie dla pieniędzy, jak się okazuje, bo wszyscy mówią, że lekarze chcą zarabiać i pielęgniarki jak najwięcej.
Nie, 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 nie. Nie, nie. Nie, nie. Powtarzam, ja tutaj, no wiadomo, że tu będę pracował jak gdyby tylko na etacie. To nie będzie te 300 ileś godzin w miesiącu. Ale globalnie zarobię mniej w przychodni niż zarabiałem w szpitalu. Także argument finansowy tutaj naprawdę jest absolutnie żaden. To nie tędy droga.
Widzi pan szansę dla bolesławieckiego oddziału? Znajdą się pieniądze na etat dla pana następcy.
Znaczy z pieniędzmi będzie problem, ponieważ kontrakt, jaki mamy w naszym szpitalu na oddział dziecięcy, jest po prostu za mały. W tym miesiącu na przykład mamy już zrobione ponad 150% kontraktu miesięcznego. My mamy taki układ, że w sezonie bardzo nadrabiamy ten kontrakt, no ale później w lecie musimy starać się go maksymalnie ograniczyć przyjęcia, bo nam nikt nie zapłaci za nadwykonanie. I koszty stałe oddziału, czyli nasze płace, płace pielęgniarek, te wszystkie rzeczy, które robimy, koszty zarządu, to jest dobrze ponad około 90% całego kontraktu. No więc tutaj nie ma pola manewru, że tu można kogoś ściągnąć, bardzo dobrze mu zapłacić, że ktoś tu przyjdzie dla pieniędzy, bo to jest mało realne, bo po prostu oddział no nie jest w stanie na siebie zarobić, że tak powiem. Jesteśmy oddziałem z definicji deficytowym.
Ja dla dobra wszystkich rodziców mam nadzieję, że wierzę w pana dyrektora, że coś jednak zaradzi, coś znajdzie z tego impasu jakieś wyjście, bo ja sobie osobiście nie wyobrażam, żeby trzy oddziały musiały być zlikwidowane, a przynajmniej zamknięty jeden dziecięcy.
No pan dyrektor intensywnie poszukuje, są ogłoszenia w naszej prasie fachowej, w środowisku medycznym, próbujemy dzwonić do naszych kolegów, no ale na razie efekt jest nikły, powiedziałbym. A czy ktoś się znajdzie, no zobaczymy. Tylko mówię, ja się boję momentu, że jednak odejdę, a się w tym czasie nikt nie znajdzie. No, trudno mi sobie tę sytuację wyobrazić, no ale no niestety, no tak się może stać. No może tak się stać, bo ja no mam te swoje granice jakiejś wytrzymałości i już ciągnę to tak trochę na górkę, że tak powiem.
Mam nadzieję, że tak się nie stanie.
Oby.
Dziękuję panu za spotkanie, bardzo dziękujemy.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Żegnamy się z państwem. Niestety optymistycznych wiadomości nie mam przed świętami. No ale cóż, do zobaczenia i do usłyszenia.